Israel Adesanya kontra Pereira, czyli jak Adesanya spaprał nam kupon. Ale zanim przejdziemy do niego, to skupmy się może najpierw na Aleksie, bo to on z początku zrobił zajebistą akcję, którą warto sobie przetrenować. Zobaczcie. Israel Adesanya kopie lewego middle kicka. Alex Pereira przyjmuje go bardzo dobrze na blok, zapewne w ogóle nie odczuł tego kopnięcia, po czym od razu wystrzeliwuje prawym bezpośrednim na brzuch, który podłącza Israela Adesanya. Patrzcie. Przyjęcie na blok i bang! Od razu na brzuch. Znów podchodzi do Izraela i teraz chce trochę odwrócić uwagę. Najpierw właśnie prawym yy, niskim kopnięciem, później paroma ciosami na górę, po czym znów ponawia w miejsce, które trafił prawym hakiem na brzuch. Następnie kolano i jedziemy dalej. Patrzcie. Parę ciosów na górę i bang! Prawy hak na brzuch. Bardzo mocny hak na brzuch. Gdyby to była wątroba, to najprawdopodobniej Israel Adesanya już by padł. Ale co będzie dalej? To była piękna akcja, którą też sobie przerobimy. Dobra, czyli najpierw Pereira. Od czego się zaczęło? Piękny blok Pereiry na lewy middle Adesanyi. Lewy middle. Bum! W ten sposób. Chodź tutaj, Filipek. Tutaj. Jak to wygląda?
Idę tutaj.
Prawa ręka w gardzie, tak żeby nam nie spadła na jajca, bo chcemy chronić cały czas łeb. Łokieć nie odchylony, tylko blisko żeber, tak żebyśmy mieli zasłonięty cały nasz bok tułowia, a lewa ręka w ten sposób amortyzuje dodatkowo kopnięcie. Czyli jeszcze raz, bum, jeszcze raz, bum, jeszcze raz, bum, bum. I potem było tak, ale ten lewy middle w tym momencie Tomek, pomimo tego, że jest wielki, silny i wszechmocny, może napierdalać w kółko i wciąż, a ja dzięki temu blok blokowi jestem bezpieczny. I teraz co było dalej? Jest blok. Bum! Ręce już wiemy jak ustawione i teraz pamiętajmy, że przy bloku obciążamy prawą nogę. Czyli no, powiedzmy, że siedemdziesiąt procent wagi spoczywa na nodze prawej. I teraz, kiedy Alex wystrzelił prawym ciosem na brzuch, przeniósł ciężar ciała z prawej nogi na lewą nogę i uzyskał tym sposobem ogromne pierdolnięcie. Jeszcze raz. Hop, pu! Podłączył Adesanię. Podchodzi sobie dalej do Adesanyi i teraz najpierw był low kick, ale tego nie musimy robić. Chodziło głównie o to, żeby odwrócić jego uwagę zwykłymi, lekkimi ciosami na górę po to, żeby ponowić znów prawym, prawym ciosem na dół, ale tym razem był to uch, haczyk, z racji tego, że uzyskał półdystans. W wypadku Pereiry był to lewy prosty, lewy sierp. W tym momencie Adesanya podniósł rączki do góry, wystrzelił prawym na dół. Gdyby była to wątroba, zapewne by się to skończyło, ale była to druga strona. Tak to zrobił Pereira. A jak to zrobił Adesanya? Alex Pereira za wszelką cenę będzie chciał oderwać głowę Adesanyi, no i to go zgubi. Oglądamy.
I teraz właśnie go to zgubiło. Co tu się wydarzyło? Adesanya przyjmuje sobie na bloczki. W pewnym momencie po przyjęciu jego lewego sierpa, czyli najmocniejszego jego ciosu, wystrzeliwuje krótkim lewym sierpem, od razu wbija na to prawy. Alex podłączony i co bardzo istotne, a o czym wielu zawodników właśnie bardzo często zapomina, zauważył w oku, że Alex Pereira jest bardzo mocno podłączony i w tym momencie od razu wystrzeliwuje znów dwoma sierpami, które totalnie już dobijają Pereirę. Oglądamy jeszcze raz w spowolnieniu. Zobaczcie. Przyjmuje sobie na bloki. Bang, bang! I ponowienie. Najpierw przyjął, krótki lewy sierp, prawy sierp. Zauważył, że go podłączył i ponowienie prawym sierpem, lewym sierpem i się już wszystko skończyło. A teraz przeróbmy to sobie na treningu.
No.
I Adesanya zrobił to tak, jak mówiliśmy. Przyjął sobie lewy sierp na... Y, było kolano na łeb, ale to, to co my nad czym chcemy pracować, to lewy sierp i po bloku, zobaczcie, jest taka technika, że od razu z tej strony strzelamy prawym sierpem.
Kolano chyba było na łeb, nie?
Też to wchodzi, ale w momencie, kiedy Pereira ma wszechpotężny lewy sierp, to tutaj Toma jest tak obciążony, że najłatwiej mu będzie wystrzelić krótkim lewym sierpem. I tak to też zrobił Adesanya, czyli Pereira uderzył, a ten wystrzelił lewym sierpem, poprawił prawym, bum! Zobaczył, że jest podłączony i znów prawy sierp podłączył, pada na dół i poprawił lewym hakiem jeszcze od dołu na twarz. To wiemy, ale teraz jak to przećwiczyć? Stajemy sobie w takim dystansie, może nie pół dystans, to taki dystans, żebym i ja mógł trafić Tomaja i Tomaj mógł trafić mnie. I teraz uwaga, kiedy ja uderzę prawy sierp, Tomaj oddaje lewy sierp. Tu, na garda, na tarczę, buch i poprawia drugim. Czyli jeszcze raz, prawy sierp, ponawia tu. Jeżeli uderzę lewy sierp, zaczyna od drugiej strony. I teraz mamy taką zabawę. Stoimy sobie, wykonuję ćwiczenie Tomaj. W ten sposób, tak się bawimy. Jeżeli zacznie wychodzić, możemy utrudnić w ten sposób, żeby jeszcze wykonywać zwody, czyli na przykład. O właśnie, już, na, już namieszaliśmy, jeszcze raz. Nie? W ten sposób. Ale na razie się skupimy na podstawowej technice, czyli jeszcze raz biję na przykład lewy sierp, oddaję lewy sierp, prawy sierp. I teraz dodatkowy element, żeby robić ponowienia, bo bardzo częstym błędem jest to, że ktoś mocno trafił, ale nie ponawia i nie ma z tego nokautu, dlatego będziemy ponawiać, ale nie na ślepo. Dlatego dodatkowe zadanie na to, żeby Tomek szybko reagował. Czyli ja biję prawy sierp, Tomek oddaje dwa i teraz zobaczcie, pół sekundy przerwy i teraz Tomek musi być skupiony, która ręka wychodzi do góry i na tą rękę bijemy sierp. Czyli hop, O! Tak jest. Tak jest. W ten sposób. Wiemy, wiemy, pracujemy.